Więc cześć i czołem, kluski z rosołem. Chyba bardziej żywszy jestem dzisiaj, wczoraj się czułem trochę tak średnio, ale jest kolejny odcinek Enlisted. Wow, nie sądziłem, że to kiedykolwiek nagram dzień po dniu. No, co tu dużo mówić. Trzeba wygrać wojnę. Zwłaszcza, że po... A właśnie, miałem profil grać <laughs> pokazać wczoraj, ale o tym zapomniałem, więc tutaj wszystko pokazuję, jak to wygląda. Tam Normandię, Berlin i Tunezję to nawet nie ma co patrzeć, bo tylko tam się bawiłem tak niedosłownie. No, kolejny odcinek, nic nie grałem od momentu poprzedniego ósmego, nie, dziewiątego, tak, teraz dziewiąty będzie, bo ósmy wrzuciłem w piątek? Nie, chwilka, który dzisiaj mamy? 18, dzisiaj jest czwartek? Piątek. Dobra, wrzuciłem dzisiaj. Nie umiem w liczby i w dni. Wrzuciłem <coughs> filmik dzisiaj. Następny odcinek wyjdzie pewnie jutro, 19, a ten może 20. Nie wiem. Anyway. Anyway. No tak. Ja postać jakbym troszkę mi moonwalkowała. Nic nadzwyczajnego. Bombka idzie tu. Ja idę tu. Ktoś miota ogniem. Ktoś miota roksą. No to se pomiotał. No. Frajer. No co, nic się nie dzieje? Okej, I suppose. Standardowo mój program do nagrywania obniża FPS jakieś 10-20. Dlatego też nie lubię nagrywać. Mój komputer najzwyczajniej w świecie sobie z tym daje radę tak średnio, nie? A jednak chcę trochę fanu wyciągać z gry. Chociaż mam z tym problemy. Niestety. O! Okej.
No to już smutne było, nie? Dobra, wyjątkowa sytuacja. Biorę mojego człowieka. Ton, toro, ton, toro, ton, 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 toro, ton. I wybiorę tego człowieka. Przy odrobinie szczęścia zabiję też drugiego czołga, tanka. Ten mój jeden Niemiec umrze najpewniej, bo jest upośledzony, a szkoda, bo to mój najfajniejszy Niemiec. Co tu się dzieje? Próbuję wyskoczyć tędy też. To nie było prostsze, nie? Tak, dobra. Może powrót. O, ja jestem cały zdrowy. To nie dokładnie to, co idzie tak jak planowałem, ale powoli. Tylko szkoda, że musi mnie dłoń swędzić. A, to wróg był, dobra. Nie wiem, czemu mi się zlał tak na szaro i myślałem, że to nasz. Otóż nie, tym razem. Co, wziąłem zły oddział? Myślałem, że wziąłem tych inżynierów. Nigdy nie możesz być pewien. Mnie dłoń swędziła. Przez chwilę miałem 46 FPS-ów. Weź to graj jak człowiek. Dobra, więc teraz wejdziemy na wieżę. Na wieżę. This doesn't... Fuck. Uznajmy, że nie żyje. To będzie dosyć dobre uznanie. Tylko czemu mnie oko swędzi? Teraz muszę podrapać się po gałce. Od kontrolera. To nie miało zupełnie <laughs> sensu. Dobra. Niech będzie, że to zostawię. Chociaż przy drewnie to ładunki wybuchowe mają naprawdę jakieś psychiczne problemy, bo drewno je nie zatrzymuje. Więc takie pociski... Znaczy... <laughs> Kinda to ma sens dla zwykłych pocisków, ale tutaj nawet odłamkowo burzące przez drewno przelatują jak chcą, a to wydaje mi się, że nie powinno w końcu odłamkowo burzące to przy kontakcie <coughs> z dowolną powierzchnią. Super, zassałem sobie ślinę do płuc.
To nie tak miało do końca wyglądać, ale skoro już... Aha. Dobra. O, umieraj. O Boże, co to była? O Boże, co za przycina. Chryste Panie, aż mnie... Kurde, rzuciło mną. 10 kierunków, a nie, oni się rodzą w tamtym. Nie wyszło. Oj. Oj, przeżyłem. Nie, to chyba nie jest coś, z czego powinienem się cieszyć. Przynajmniej nie teraz. Ponieważ wolałbym iść inżynierami, ale nie chcę umrzeć specjalnie. No cóż. A w sumie mam doskonały pomysł. Fakt. Faktem. Po pierwsze, chcę zbudować jakieś dobre miejsce. Dobra. <laughs> Okej. A za blisko jest, dobra. W sumie to chciałbym przeżyć, tak. To jest dobry sum. Sobie w tym miejscu zbuduję. I to będzie 10 razy lepsze miejsce niż tamto. To jest tutaj zakrycie. Co prawda to tylko słoma, ale zadziwiająco słomna. Może nawet i słona, ale ja się tam nie znam aż tak. O, tutaj ta słoma też mnie częściowo ochroni przed wzrokiem niedobrego Ruska. No, o nie, artyleria rozwali mój punkt. Nie. Jak jej się poszczęści, to nawet we mnie uderzy, bo jestem na krańcu. No, rozwaliła mój punkt. Więc się cofnę i zbuduję go jeszcze. Nie mam materiału. Well, nie chce mi się zmieniać postaci, żeby naprawić ten. O! No cóż.
Hop. Okej. Okay. No, bagnet? Nie. No, tylko... Aha, fajny lag. No uwielbiam nagrywać, nie? Ja chcę się bawić. A nagrywanie mi przeszkadza w tym. Gdybym miał dobry komputer, to mógłbym nagrywać i nagrywać i nagrywać. Gdybym miał miejsce, mógłbym nagrywać i nagrywać i nagrywać. Ale jak tak ma być, to normalnie ja prędzej urodzę, niż nagram coś częściej. Fajnie się nagrywa i tak dalej. Zawsze jakieś esmy. Albo i nie. O, granaty pancerbusie. Raz, dwa, trzy. O nie, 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 nie. Przepraszam bardzo, ale... O, dobra. I dlatego to lubię. Ach, czasami ma to jakieś problemy. Czasami nawet emocjonalne. Ale nie wszystko jest idealne, niestety. O, tak, tak, tak. Dobra. Śmiesznie. Śmieszniej. Też mam... Aha. Mam małą obawę. Ktoś tu jest. Kogoś tu nie ma. Ojej. Definitywnie to nie... Definitywnie on nie wie. Definitywnie pojechał trochę za daleko. A ja definitywnie na tym stracę. O Boż.
Nawet, czemu on przyszedł z tej strony? Z tej strony to my się odradzamy. Tak smutny widok. Ej, ale dobrze idzie obrona, jak naprawdę bardzo dobrze pójdzie, to uda mi się nawet w tej rozgrywce zrobić 3 gwiazdeczki i będzie ostatnia nagroda, taka główna. O Boże. Nie, te lagi po prostu... No, ja to sobie tak. I sobie trzeba wyobrazić, że gdybym nie nagrywał TF-a, to by szło mi jeszcze lepiej. O, może bez przesady, bo aż tak często TF-a nie boli moje nagrywanie. O nie, nie, nasz czołg wybuchnie? Nie, tylko spłonie. Albo nie? Nie, nawet nie. Hello? Nikt się mnie nie spodziewa z tej strony. Nie no, ja nie wiem. Aż muszę zrobić menadżer zadań i zerknąć, co mi zżera tyle normalnie. Nie wiem. No niby mój program do nagrywania pokazuje, że nic praktycznie nie zżera. 100 megabajtów RAMu. I co? I gra chodzi jak kupsko. No, to zgrywanie obrazu i tak dalej, no ale kurde bele. A. Czemu nienaładowany karabin ma już w sobie pociski? One się w budynku strzelają, łeb w kadrze. Myślę, że to czołg będzie, okej. Lepiej się to Tak na wszelki wypadek. Mogę go ugasić? I guess not. Może wejdę. Super, zostałem dowódcą tego czołgu. Czuję się jak dowódca tego czołgu, aż chyba wyjdę, nie? To nie było mądre. A, wracam za siano. Chociaż, kurde, dobra. MP. Nie wyszło. Co? Czemu nie ma tu? Cóż, zdziwiony jestem przynajmniej bardzo. O Boże, przestraszył mnie. Dobra, powiedzmy, że zrobię takie małe rendezvous po ten czołg. No, na szczęście mój wybuch pierwszy. To jest drugi czołg, więc ja sobie wezmę drugiego człowieczka. Podrapię się po oku. O, ważne jest trzymać oczy w dobrej kondycji. Dałem radę. Dobra. Oj, tak, oczywiście. O, wróg chyba tutaj jest, albo i nie, albo i tak. Jakkolwiek śmiesznie by nie umarł. Umrzyj. O kurde. Dobra, tutaj granat mi wrzuci jakiś typ, albo i nie. Easy. Ile jeszcze 10 zabójstw z tego? Psy. Nawet nie mam zielonego pojęcia, czy uda mi się zdobyć. Aż 10. Nie, zostawię tu minę, jakby ktoś chciał przyjść. O, przejmą tą strefę, to dobrze. Nie skończy się tak szybko ta rozgrywka. I może uda mi się zabić troszkę więcej wrogów. I odcinek będzie dłuższy. Win, win. O, tu jest, dobra.
Tylko jak się zabić 10 w jednym życiu? To czasami to normalnie jest... Oni się tu odrodzili. Nie. Nie. Spawn protection. Gdyby nie spawn protection, to ja bym ich wszystkich wykosił. Mark my words, comrade. A, no w sumie teoretycznie mówię do nich, więc... O kurde, ale normalnie. Ze strachu to ja się zesrałem nieźle. Dobra. Kurde. No, nie wyszło aż tak dobrze, jak planowałem, by wyszło. Myślę, że bardziej opłaca się, żebym postawił tutaj jeżyka. Dzięki temu żaden czołg nie zniszczy osłony. A to jest w ogóle wrogi czołg! Ja. Dobra. To się pospieszyłem. Kurde no. Ten jeden raz chciałbym umrzeć szybciej. Żeby wyjąć jakiś ten. Albo mogę też dostać z boku od jakiegoś frędzla. No to też rzucę minę, jakby komuś się zachciało tu przyjść. Słyszę bomby, może mnie zabiją. No, wyskakuj z tym łbem. O kurde, nikogo tu nie ma. Oprócz niedobrej BT7. I 46. Te bomby mnie nie zabiją.
Ale za to może mnie ta artyleria zabije. Albo on. Zabił on. Czas na snajperów, bo mniej jest ich i potem przeskoczę szybko znowu do PM-ów. I ja, komendant. O, nas chodzi. To jest poważna sprawa. Dziwne, nie słychać moich strzałów. O. Wow. Celność 100%. O, tak, 100%, to już w to jeszcze uwierzę. Ja nie przejmę tego punktu, nie ma nawet takiej opcji. Co z tym dźwiękiem się dzieje, ja się pytam. Coś mu nie wyszło. No i... Nie będę się cieszył. I tak już niewiele mnie dzieli od zwycięstwa. Niestety. I ślepoty. Od ślepoty mnie dzieli naprawdę niewiele. O, oni tu są. Halo. Okej. Okay. Nie udało mu się. Dobra. Co mnie bardzo Ktoś użył mojego punktu. Cieszę się i się wkurzam. Ja też chcę go użyć, żeby wparować na punkt z PM-em. Muszę zrobić jeszcze 9 zabójstw. I chciałbym przeżyć do tego momentu, aż nie zdobędę 9 zabójstw.
Jeszcze. Jeszcze jedno. O kurde. No chcę spróbować, nie? No akurat musiał się zatrzymać. Coś tu jest? Nie. Zwycięstwo! O la vittoria, o tutti occupati, czy jakoś tak. Czy ja nie gram na Tunezji, więc co ja w ogóle gadam? No. Ja się ktoś zespawnuje na moim punkcie. Pliska. Pliska, to już ja się zespawnuję w takim razie. Oni przejmą ten punkt, mi się to podoba. Mam nadzieję, że przejmą. Więcej punktów dla mnie. No i bombas po prostu. Naprawdę. A, dobra. Bombas, jak dla mnie naprawdę bombas. A, tu. Dobra. To ktokolwiek, kto będzie miał kiedykolwiek ochotę obejrzeć cały ten filmik, tak, z własnej nieprzymuszonej woli, to bombas dla niego też. Kurde, chcę w niego walnąć tą łażniczką. Ale on nie wydaje się przybliżać, więc mu pomogę. No cóż. I want. A. Najwyraźniej jestem zbyt ślepy, żeby operować się. Gdzie się chowa Fryc? Znaczy Iwan. Za dużo grałem. Dobra, czyli tam. Się skupiam, żeby trafić te małe gówna tam z oddali. Dobra, wejdę tutaj, się wespnę. Będę miał lepszy. O, lepszy lag, oczywiście. Lepszy. Tak, tak, tego mi było trzeba, lagu. A, kolejny. Po prostu.
A spróbuj mnie trafić. Spróbował. Nie, jestem strasznie niezadowolony z tej rozgrywki. Wszystko przez lagi. Boże, jak tu nagrywać z lagami? Czy mój komputer jest takim kupskiem? Czy to wszystkie programy do nagrywania, które używam, są takim kupskiem? Ale Lipton po prostu, dobra, dobranoc.